Witam przyjacielem w pierwszej arence w dzisiejszym odcinku. No to dzisiaj chciałbym się z czegoś z wam zwierzyć, przyjaciele. Mianowicie jak za- zaczynałem nagrywać na tym kanale około półtora roku temu, to powiem szczerze, że nagrywałem sobie survival i tak, tak miałem nadzieję, że wszystko, no wszystko sprawiało i sprawia mi przyjemność oczywiście nagrywanie. Ale jednak zależy mi na tym też, żeby budować społeczność, ziomeczki, więc jeśli oglądasz ten odcinek, napisz jakiś fajny komentarz, będę ci bardzo wdzięczny, przyjacielu. I ziomeczki, czym są marzenia i czy warto po nie sięgać? Przyjaciele, ja w półtorej roku zdobyłem trzydzieści pięć prawie tysięcy subskrypcji, więc ziomeczki, jeśli macie jakieś marzenia, chcecie być youtuberem, przyjaciele, to naprawdę warto, ziomeczki, próbować, naprawdę warto próbować. No bo tu trzeba położyć coś takiego, żeby tu nam nie zniszczyli łóżeczka. Więc przyjaciele, po marzenia naprawdę warto sięgać. Ja jestem naprawdę... No co ty, mordeczko, robisz? Co ty, przyjaciel, tutaj robisz? Sabotażysta jakiś tutaj jest, widzę, w drużynie. Dobra, muszę... Co on tutaj odwala, ziomeczek? Dobra, ja idę po diamenty w takim bądź razie. Czemu on odsłania całe łóżeczko, przyjaciele? No sabotażysta jakiś w drużynie, no tego nie rozumiem. Więc przyjaciele, czy warto sięgać po marzenia, jeśli jesteście młodymi ludźmi, lub jesteście w moim wieku? Ziomeczki, to odpowiedź moim zdaniem jest tak. Warto sięgać po marzenie, nie przejmujcie się hejtami, ziomeczki, jakimikolwiek, nie przejmujcie się opiniami innych ludzi. Żyjcie, róbcie to, ziomeczki, dla siebie, przyjaciele. No i... Róbcie to, ziomeczki, no spełniajcie swoje marzenia, przyjaciele. Warto sięgać po marzenie. Moim marzeniem jest, powiem wam szczerze, być youtuberem, ziomeczki. I no, muszę zrzucić tego ziomeczka tutaj, bo jest niebezpieczny dosyć. Muszę na niego uważać. Dobra, mam dwa emeraldy. Mam diamenty też. Mam cztery diamenty, kupię Sharpnessa. Więc przyjaciele, warto, sięgajcie po marzenia. Ja wam mówię, Sebijo mówi dwa tysiące dwudziesty szósty rok, ziomeczki. Czy tu jest jakiś ziomeczek i niszczy nam łóżeczko? Na szczęście, dzięki Bogu, nie. Dobra, ja muszę, muszę to, tego sabotażystę powstrzymać, muszę to łóżeczko obudować, ziomeczki. Więc przyjaciele, sięgajcie po marzenia. Chcecie być youtuberami, bądźcie youtuberami, ziomeczki. Ja zachęcam, tak naprawdę to jest fajna sprawa być youtuberem, przyjaciele. Mimo że jestem małym youtuberem, naprawdę mówię, że to jest fajna, ziomeczki, sprawa być youtuberem, przyjaciele, nagrywać sobie filmiki. Ja tu zawijam wszystko. Nie wiem, po co mi te, po co muszę sobie kupić zbrojkę jakąś lepszą. Muszę kupić sobie, tutaj sobie kupię firebola. Dobra, mam dwa emeraldy.
Muszę, trzeba na nich uważać, ziomeczki, trzeba na nich uważać. Więc przyjaciele, cel dzisiejszego, wątek dzisiejszego odcinka to jest, ziomeczki, czy warto sięgać po swoje marzenia? Ja wam odpowiem tak, bo naprawdę, ziomeczki, warto. Jeśli ja chciałem zawsze być youtuberem, przyjaciele. Mają po łóżeczku, pozdro. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, przyjaciele, bo to było epickie zagranie, mówcie, że nie. Sklepałem tutaj ziomeczka jeszcze. No easy, tak to się robi, ziomeczki. Pokonałem tutaj, no chyba to, tej rundki nie ugram, bo są trzech na dwóch teraz jesteśmy. Oni idą do mnie do bazy już. Więc ja uciekam, więc ziomeczki, sięgajcie, przyjaciele, po swoje marzenia. Chcecie być youtuberami, chcecie robić live na YouTubie, róbcie, ziomeczki, ja wam to naprawdę doradzam to, przyjaciele. Bo naprawdę trzeba się wspierać, ziomeczki, nawzajem. Na przykład chcę tworzyć też ogromną, fajną swoją społeczność. Ziomeczek tutaj, no pokonali mojego ziomeczka, ale ja się nie poddaję i zrobię coś takiego. Wracam szybciutko do bazy. Muszę go pokonać szybciutko, póki tu. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, mordeczko, dawaj go. Dobra, dwóch pokonaliśmy, przyjaciele. Teraz musimy się forsować. Trzeba się forsować. Ja tam nie, nie atakuję ich, bo muszę... Tu wolę zostać w bazie, przyjaciele. Kup, dobra, kupuję ochronkę. Więc sięgajcie, ziomeczki, po swoje marzenia, przyjaciele. Taka moja rada. Naprawdę dobra. Ja na przykład zawsze chciałem być youtuberem i to marzenie spełnię, ziomeczki. Już spełniam, przyjaciele. Dobra, potaj mordeczko. Ja sobie chyba pójdę tutaj, ziomeczki, kupię sobie potkę na niewidzialność, ale jeszcze nie jestem tego pewny. Kupię sobie potkę na niewidzialność i... Mordeczko, jesteśmy we dwójkę tutaj. Mamy jeszcze szansę, czy tam oni są? Czy tam jest ich baza? Czy ich... O, widzę, tam jest ich chyba baza. Ja zrobię taki myk, przyjaciele, postaram się to zwyciężyć. Kupię miksturę na niewidzialność. Kupię sobie coś takiego. Dobra, kupuję coś takiego i idę, ziomeczki, i z nimi walczyć, przyjaciele.
No chodź tutaj, ja uciekam, ja uciekam. Stawcie łapeczkę w górę i suba. I ziomeczki, sięgajcie po swoje marzenia, taka rada ode mnie, stawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie. Siema.